Cześć wszystkim, z tej strony ja, Krzyś, i tutaj jestem. Cześć wszystkim, z tej strony ja, Krzyś, i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj obejrzymy Trum Trum, ale już część piątą. Wiem, że kiedyś nie oglądaliśmy innych, ale no po prostu mi się ta piąta spodobała i wam pokażę. Teraz zacznijmy.
Środę. Jesteśmy sławni na całym świecie i strasznie bogaci. Nie musimy już używać tekturowej klawiatury. O, jesteśmy w wiadomościach. Podkręć głośność. Ale ze mnie przystojniak. Oto Radek, świetny gracz z największą celnością. Tak, tak, to wszystko prawda.
Co to tak robicie?
Patrz.
O!
A to jest Leo, najlepszy gracz zespołowy w historii. O tak, to ja!
Nie,
Radek, daj żółwia! Tu jestem, bracie. Ale kto w końcu jest najlepszym graczem? Wejdź na naszą stronę i zagłosuj. Też mi wielka sprawa. Jesteśmy kolegami z drużyny. Koledzy z drużyny ze sobą nie rywalizują.
a zapisz
Więc gdzie jest moje imię? Czekaj, głosujesz na siebie? A ty co tam robisz? Dlaczego ukrywasz telefon? Sprawdzam maile.
Piszę do woli przeżyty.
Kłamiesz. Nie próbuj nawet. I tak wygram głosowanie. Zobaczymy. Przygotuj się. Jej! Ha! Ła! Bitwa będzie gorąca. Po prostu zaakceptuj to, że gram lepiej od ciebie. Nie jesteś nawet prawdziwym graczem. Nigdy nim nie będziesz. Mówisz o mnie? Spójrz na to. Co się dzieje? Dostajesz wysoki wynik. To jeszcze nie koniec. Co to za magia poza
Co to za magia poza Hogwartem? Jezus Maria! W ogóle to ładnie lepiej, bo teraz mi akurat coś chciała nagrywać.
Hogwartem? Dzisiaj porozmawiamy o Radku, najlepszym graczu na świecie.
Dzień dobry, brawo, brawo!
No i co teraz powiesz? Imponujące, co?
Dzień dobry.
Czekaj, ja też mam asa w rękawie. Na pewno nie dasz rady.
Chciałem niestety kamerę.
Też to widzisz? Okazuje się, że Leo to zaklinacz kabli USB. Co on kombinuje? No, co to wszystko znaczy?
Teraz dobrze?
To nie tylko USB, to gamepad. Jak on to robi? Leo jest niepokonany. Ustanowiono nowy rekord świata.
Wygrałem!
I co z tego? Z łatwością mogę go pokonać. Właściwie wyzywam cię na PvP. Do zobaczenia za tydzień. Wtedy zobaczymy, kto jest lepszy. Nie przegram. Jestem zdecydowanie silniejszy, ale muszę jeszcze potrenować, żeby Radek nie miał ze mną szans.
Dobra, tata prezydent.
Kiedy jest nasz turniej?
A, nie wiem.
A, dopiero za tydzień. Mogę chwilę odpocząć. Jestem naprawdę głodny.
No dobra,
Dobrze, że mam pod ręką picie i moją ulubioną czekoladę.
Ty piję jaką czekoladę. A po kilku dniach takie coś. Ja tata się nauczyłem go za ten dzień.
No zobaczcie, tak jak nie będzie.
Ale jak widać, nie każdy bogacz jest schludny.
Jakby tak było.
Nawet ja, bezdomny, nie jestem tak niechlujny jak mój przyjaciel Leo. O tak, naprawdę kocham wszelkiego rodzaju słodycze.
O, słuchajcie, jakby tak było, to ja bekę miał z tego, a w ogóle nagram reakcję na Szef Bobas, kiedy się urodził. To będzie tak... Dobra, ale to jutro tak. Co to przestanie?
I nie zwraca na nie uwagi. Ach, jestem pełen. Dobra, mogę teraz grać. Która to godzina? O nie, minął cały dzień. Muszę poćwiczyć. Fuj, co jest nie tak z moimi palcami? Nakrętki i czekolada? Jak to się stało? Och, nawet nie zauważyłem, kiedy pobrudziłem klawiaturę. Tak, muszę kupić nową. Dobrze, że wygrałem dużo pieniędzy i mogę sobie na to pozwolić. Dobrze mi służyłaś, ale czas się pożegnać. I tak już zamówiłem kolejną. Dalej, Radek, niewiele zostało. Dasz radę. 98, 99, 100. Tak, udało się! Pokonam Leo za wszelką cenę. Jestem gotów cały czas ćwiczyć, aby to zrobić. Ech, ale moje mięśnie w ogóle nie rosną. Muszę poszukać sposobu na rozwiązanie tego problemu. O, witaminy dla graczy? Dostawa do domu?
Czemu ja w ogóle bokiem siedzę? A się obracam tak. W ogóle jedna rzecz jest głupia, dlatego że on jest łysy. Czemu? I czemu w ogóle to tą stroną się z tego nie śmieję?
Wow, ale szybko. Dzień dobry. Tak, cześć. Rozumiem, jesteś dostawcą. Daj mi witaminy. Dzięki, na razie. Czy to żart? No dobrze, może nie będzie tak źle. Spodziewałem się zobaczyć więcej niż jedną witaminę. Ale warto przynajmniej sprawdzić, czy to działa.
Jaki jest numer do tego pana?
Miętowe. To trochę dziwne. Nigdy mi się to nie zdarzyło. Muszę to sprawdzić. O!
O nie, to mam szczoteczkę węgla do toalety.
Cyberbogowie, to okropne! Mój język zamienił się w klawiaturę. O! Cóż, teraz kicham klawiszami. Jak się tego pozbyć i przywrócić wszystko do normy?
Beka.
Chociaż może powinienem spojrzeć na jasną stronę.
Beka.
To całkiem przydatne. Choć chłopcy przygotowują się do ważnego turnieju, nawet najsłynniejsi gracze muszą chodzić do szkoły.
Czas na matematykę. Co? Teraz? Chciałem jeszcze pograć. Gry to gry, ale nauka musi odbywać się na czas. Przeczytałeś akapit na ten temat? Nie, to nuda. Chyba używam nieskutecznej metody. Cóż, w porządku. Czy to miałoby dla ciebie większy sens? O wiele większy. Wiem, co to jest. Berła Aganima kosztuje 4200 sztuk złota, a ostrze cienia
Moje oko tak są twardym oczy, że normalnie mi coś do oka wpadło. Oh. Pamiętajcie, zostawiajcie łapkę w górę, bo to jest głupie.
3000, więc tyle są warte razem. Jestem z ciebie dumna.
Jedną rzecz. Mam nadzieję, że to, co leci, słychać, bo jak nie, to będę tak wkurzony, że ucho. Bo pamiętacie kiedyś, kiedy gadałem z Hanką, to praktycznie nic nie było słychać. Przez to niestety nie mogę się zobaczyć, co ja gadam, ale pozdrawiałem Hankę i mówię, że znaczy.
Skąd znam ten przykład? Na pewno już go kiedyś rozwiązywałem. Dobrze, pomyśl. Zgadza się, chyba sobie przypomniałem. Mam nadzieję. To jest odpowiedź. Nie mogłem się mylić. To nieoczekiwane. Radek, czy możesz nam powiedzieć, czy Leo dobrze zrozumiał? Nie chcę ci za bardzo pomagać, Leo, ale tak, to prawidłowa odpowiedź. Naprawdę? Więc dobrze. Cóż, oto twoja zasłużona ocena. Z plusem?
Przecież jak ja takie coś robię, to pałę dostałem. Bez sensu. Myślicie, że ja w piżamie? Nie pytajcie się. Przecież to wygląda jak piżama, patrzcie tu. Au. Ja tylko udaję, że się nawalam.
Super, dzięki. Och, jestem zmęczony. Jutro mam walkę z Leo. Muszę się trochę przespać. Nie mogę zasnąć bez względu na wszystko. Ciężko trenuję. Muszę pamiętać o odpoczynku. Zwykła maska? To zbyt banalne. I po co, skoro mam cybermaskę? Teraz na pewno będę mieć kolorowe
Akurat ja do jego głowy bardziej pasują niż do mojej. O Jezus. Nie pokażę, co jak widzieliście swoje ciało, czyli całą moją twarz, czy inne. No bo ja chciałam kiedyś wam powiedzieć, że pokażę się, ale nie na gorąco, Boże. Broń Boże. Nie na gorąco, tylko w ubraniach. Ale przypomniałem sobie, że nagrywałem film, w którym właśnie byłem cały ja. Co ja gadam? Teraz to wygląda, jakby ksiądz był. Nie wiem, czy to... <laughs>
sny. Włączę odgłosy lasu, żeby szybciej zasnąć. W końcu miło jest być bogatym.
O, czy przypadkiem coś podmieniłem? Dlaczego są tu zombie? Nie ma mowy. Nie poddam się bez walki. Nie mogą mnie tak łatwo dostać. W końcu jestem profesjonalistą. Zostawcie mnie w spokoju, zombie. Zróbmy sobie przerwę. Ach, wstaję. Co? Nie spałem ani minuty. Gra zaraz się rozpocznie i muszę się spieszyć, żeby się nie spóźnić. Zabiorę ze sobą tylko niezbędne rzeczy. Ała! Jestem pewien, że wygram. Ale dlaczego tak się denerwuję? Muszę się jakoś uspokoić, zrelaksować. Okej, obejrzę coś na Okitoki. O, właśnie wyszło coś nowego. Uwielbiam ten kanał. Zawsze mają takie zabawne i ciekawe historie.
A, dobra,
Kto
ja to znam, to ja chyba w przyszłości nagram na YouTube. W przyszłości. Jeżeli tego nie słychać, co tutaj leci, to normalnie patrzcie tu sobie. Uj, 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 uj. Ale to na pewno będę się przez Discorda gadać, a po prostu muszą być obok mnie koledzy, że was pozdrowić. Pamiętacie? Ale wiecie, jaki mają głos, bo w pierwszym odcinku, tam gdzie nie umieliśmy jeszcze nagrywać, no to ten, wiecie. Boże, dzisiaj.
nie lubi filmików Okitoki? Tylko że czasami możesz dać się ponieść tak bardzo, że stracisz poczucie czasu. O, dlaczego dzwoni budzik? Która to godzina? Jak długo to oglądam? Zaraz rozpocznie się mój PvP z Radkiem. Muszę biec, ale muszę zabrać ze sobą sprzęt do gier. Co to jest? Prezent od sponsora? Teraz na pewno wygram. A teraz zanurzmy się we wspomnieniach i cofnijmy się do czasów, kiedy Leo i Radek byli zgraną drużyną, która miała odzyskać pieniądze od wrednej Nikoli.
Dobra, tutaj hakujemy 4 miliony, zabrać 4 miliony, wszystko przepisujemy na moje konto, mamy 4 miliony tysięcy. Nie wiem.
Daniel, chodź tutaj. Tak, panno Nicole? Chce pani pić? Nie, cały dzień poprawiam swoją dokładność i czas reakcji. Myślę, że nowa mysz ułatwi grę.
Jedna rzecz, a czemu ona w piątej części też jest? Szkoda, że ona tylko wtedy się pojawia, ale już w dalszej części nie. To tu come z tym. Czemu ona tu się pojawiła? Przecież ona w dalszej części się już nie pojawi. To sens.
Teraz żaden cel mi nie umknie. Aby zwiększyć efektywność treningu, wyobraź sobie walkę z tymi dwoma nieudacznikami.
A masz! Ha! Te pieniądze są teraz moje. Tak jak nagroda. Chwila, proszę mnie nie bić. Tak, prawie straciłam lokaja. Uwaga! Nie!
Słuchajcie, obejrzymy tylko ten fragmencik, bo akurat mama przyszła. Obejrzymy jutro ten fragment filmu. I zapamiętajcie, 8:23 godziny, moment 8:33. No widzicie, tutaj jest moment 38, 23 i zapamiętajcie, bo to później wleci na YouTube'a. Więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmami. Ja się z Wami żegnam. Na razie i bajo jajo!